Dobra, cześć, witajcie. Ym, tak, yy, witam Was już w kolejnym odcinku M S U P, czyli Minecraft Super Przygoda. I tak, yy, rozpoczynam budowę domku. Jest całkiem fajnie. I tak, w tym odcinku to będzie raczej taki odcinek raczej informacyjny, króciutki, o tym, co będzie działo się potem w serii M S U P, ponieważ no, bo tam mo-, mo-, będą mogły się dziać straszne rzeczy, ponieważ mm, wielu moim mm, widzom spodobała się ta seria, jednak ta seria będzie teraz rzadziej. Będzie ona występowała rzadziej niż po prostu występowała. To dlatego, że teraz częściej będzie Robocraft, ponieważ na Robocrafcie Robocraft jest po prostu lepszy. Mm, I często tego już doś-, często tego już doświadczyłem. Mm, e, więcej łapek w górę się na Robocrafcie zdobywa. I tak, mm, e, jeszcze jedna ma być seria. I ta seria będzie ze Slither kropka io. Seria będzie ze Slither kropka io i mam nadzieję, że spodoba wam się co nieco. No bo nie sądzę, żeby wam się nie spodobało. Czyż nie? Tak. No Slither kropka io jest fajna, więc pewnie dużo osób będzie chciało tę serię. To ją dla was zrobię.
Mm, I tak. Mm, wiem, że tak trochę gadam nie do rzeczy, ponieważ jest odcinek. E, jest odcinek z M S P. Jednak tak jak już mówiłem, to nie będzie jakiś wielki odcinek ten. Ja sobie tu buduję domek w międzyczasie, ale ja tutaj chcę tylko informacyjnie wam tak jakby dzisiaj powiedzieć. E, wiem, że może was to zawieść, ale nie będę nagrywał mm, przez teraz dłuższy czas. Jest maraton, tak, wiem, jest maraton. Nie będę nagrywał, może inaczej. Będę nagrywał, ale nie tak często. Nie będę nagrywał tak często. Yy, wiem, że jest maraton, ale tak, yy, są wakacje. Yy, mam też dużo wyjazdów, kolonii i tak dalej i po prostu filmy będą pojawiać się trochę rzadziej niż mogłyby się pojawiać. No niestety, może was to trochę zawieść, ale tak, tak będzie. Mm, I tak. Mm, co jeszcze? Mm, w przyszłych filmikach M S P powiem wam, że tak naprawdę nie wiem, co będę robić jeszcze. Nie wiem, co będę jeszcze robić. Jara mnie ten portal do Netheru. Jara mnie ten portal do Netheru i poszukam sobie jakiejś lawy. Mm, po prostu jara mnie to i tyle. Bo chcę pójść do jakiegoś nowego miejsca na świecie i tyle. Mm, no i tak. Mm, e, myślę, że jutro pojawiłby się odcinek z jednym z moich kolegów. Dlatego, ponieważ i tak on do mnie jutro przyjdzie. Właśnie. Jutro będzie film z moim kolegą. Może to was jakoś zachęci. Mm, tak, jutro będzie film z kolegą. Yy, już w odcinku informacyjnym, który był wcześniej, widzieliście, a raczej słyszeliście tego kolegę. Wiecie, że nazywa się Dawid. No. I tyle. No. Um, I tak. Um, nie wiem jeszcze, czy nie wprowadzić serii z Agario, ale takiego minecraftowego. I z minecraftowego Slither kropka i o, jak i również ze zwykłego Agario. Bo seria ze Slither kropka i o pojawi się na pewno, ale z minecraftowego Slither kropka i o i z minecraftowego Agario i ze zwykłego Agario nie wiem. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, albo nie wiem. No nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście taką serię.
Tak, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście taką serię. No, spadło mi coś. Mm. Spadło mi coś. Ale to nie jest chyba zbyt przejmujące. Mm. I tak. Mm. I tak. Mm, bardzo wszyscy narzekaliście i hejtowaliście strasznie odcinek mm, poprzednich dwóch mitów. Mm, tak. Powiem wam, że rzeczywiście nie wyszedł on mi i że to miała być taka creepypasta, ale to mi nie wyszło. Jednak mam już pomysł na kolejną creepypastę, która naprawdę będzie creepypastą. Mm, I to nie będzie żadne kłamstwo. Tak, to naprawdę będzie creepypasta. Obiecuję wam. Macie to jak w banku, że to będzie creepypasta. I tyle. I tak, mm, jak myślicie, czy podobałaby wam się mm, seria mm, z Agario albo z Slither kropka i o? Myślę, że fajnie by było, mm, gdyby była taka seria. Napiszcie, czy chcielibyście serię też taką samą, ale z Minecraftowych Slither i Agario. I czy chcielibyście zwykłe Agario, bo zwykłe Slither kropka i o będzie na pewno. No i tak. Um, poprzedni odcinek z Robocrafta mam nadzieję, że się Wam podobał um, i że w ogóle nowa seria przypadnie Wam do gustu, ponieważ no, starałem się, żeby to fajnie jakoś wyszło. Yy, teraz tutaj akurat przed Waszymi oczami wyświetla się budowa mojego domu, mojego domku w Minecrafcie, ponieważ tak naprawdę nie miałem co zaprezentować w ogóle, mm, a więc wyświetla się Wam budowla domku w Minecraft. Eee, tak, jak już pewnie dobrze wiecie, jest to świat M S U P. Mm, no bo jest. A więc no, jest fajnie. Eee, I tak. Mm, myślę, że nie mam tutaj już co więcej gadać, ponieważ już i tak się rozgadałem i to nawet bardzo. Mm. Nie będę niepotrzebnie przedłużał tego odcinka, bo pewnie byście też tego nie chcieli.
Mhm. Tu jakiś ładny daszek potem zrobię, mam już pomysł. I tak. Mm, no wiem. <laughs> Literówka. Jutro będzie odcinek z tym Dawidem. I no i tak. W tym tygodniu również będą odcinki. Znaczy w przyszłym. W przyszłym tygodniu również będą odcinki, ale za dwa tygodnie odcinków nie będzie. Ale pewnie będzie jeszcze jakiś odcinek informacyjny. A więc e, mam nadzieję, że podoba Wam się ten odcinek i że e, naprawdę wybaczycie mi to, że e, no nie będzie filmów. No ale wiecie, e, jest maraton, ale są też wakacje, trzeba korzystać. No i po prostu, no nie mam kiedy. Nie mam kiedy. Też trzeba spędzić ten jakże fajny czas z rodziną. No chyba każdy to wie. No to tak. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Oczywiście zapraszam Was do poprzednich odcinków. Yy, no i co? Nie będę chyba tutaj więcej przedłużał, ponieważ nie ma po co. Yy, gdyż i tak ten odcinek miał być nieco krótszy. Yy, bo ja jak zwykle się rozgadałem, bo no i tak. Yy, dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie tego odcinka. Jutro bądźcie przygotowani na odcinek z kolegą. I cześć, yy, ponieważ już nie mam co więcej gadać. Z tej strony Misiek sto dwadzieścia cztery. Nara!